Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Prawie codzienny. Panie, dziękujemy Ci, że zgromadziłeś nas, abyśmy słuchali Twoje Słowo. W nim objawiasz nam swoją miłość. Dzięki niemu poznajemy Twoją wolę. Ucisz w nas wszelki głos, który nie jest Twoim, i nie pozwól nam znaleźć potępienia w Twoim Słowie, czytanym, ale nieprzyjętym, medytowanym, ale niekochanym, modlonym, ale niestrzeżonym, kontemplowanym, ale niezrealizowanym. Niech spocznie na nas Twój Duch Święty, aby uzdrowić nasze serca. Tylko w ten sposób nasze spotkanie z Twoim Słowem będzie odnowieniem przymierza w komunii z Tobą, Synem i Duchem Świętym. Bóg niech będzie błogosławiony teraz i na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do Niego: Panie, naucz nas się modlić, jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Otóż, kochani uczniowie nie pytają Jezusa, żeby nauczyłby ich konkretnej jakiejś modlitwy. Jak to nie umieją się modlić? Przecież mieli wskazówki ze Starego Testamentu, z Mojżesza, jak się modlić, ile razy na dzień modlić, co mówić, co odmawiać, jakie modlitwy stosować. I Jezus nie uczy formułki. Nam się nieraz wydaje, że Ojcze Nasz to jest jednak formułka, której trzeba się nauczyć i ciągle powtarzać. Otóż to nie jest formułka. To jest jakby rodzaj, jakby to się dobrze wyrazić, rodzaj myśli, rodzaj wytłumaczenia, jak ma być, jak ma wyglądać modlitwa i też rodzaj rachunku sumienia, czy moje modlitwy wyglądają właśnie w taki sposób.
Bo umieć się modlić lub nie umieć, to znaczy przed kim staję, co proszę, do czego mnie ta modlitwa skłania. To jest bardzo ważne, bo często nam się wydaje, że modlimy, ale jak w listach apostołów się mówi, modlicie się, ale źle się modlicie, prosicie, ale nie wiecie, o co macie prosić. Więc już nie raz tutaj w tych naszych rozważaniach medytowaliśmy nad tym, więc kiedy się modlisz, uświadom sobie, że stoisz przed Ojcem. Przed Ojcem w takim sensie, który daje życie, przed Bogiem, który daje życie, przed Bogiem, który Ciebie powołał, przed Bogiem, który życzy Ci dobrze. Bo bez tego pierwszego jakby punktu, no modlitwa jest po prostu, będzie nieżyciodajna, jeżeli staję przed Bogiem, który jest daleko, który nie interesuje się mną, który nie chce mi dać, to moja będzie modlitwa całkiem inna, prawda? Ale kiedy staję przed Bogiem, który daje mi życie, Bóg, który powołuje mnie, Bóg, który mnie stworzył na swój obraz i podobieństwo, Bóg, który chce wejść ze mną w kontakt, w przyjaźń, tworzyć ze mną relacje, no to moja będzie modlitwa całkiem inaczej wyglądała. Więc kiedy dzisiaj będziesz wstawać do modlitwy, nawet nie mówić, nie prosić, ale wstań gdzieś w ciszy, uklęknij, usiądź i uświadom sobie, że stajesz przed Ojcem, który jest dobry. Nie jaki twój ojciec, bo ktoś ma na pewno porównanie ze swoim ojcem bardzo złe. I mówić, że Bóg jest ojcem, to jest też bardzo, bardzo cienka granica. Nie zawsze to może przemówić, niestety. Ale pamiętaj, że ojciec w symbolice ten, który daje życie, ten, który chce ci dobrze, ten, który walczy o ciebie. Więc w tej ciszy uświadom sobie, że stajesz właśnie przed takim Bogiem, który chce dla ciebie świata, który chce dla ciebie uchylić rąbek nieba. Przyjdź królestwo Twoje. Przepraszam, najpierw święć się imię Twoje. Właśnie cel modlitwy. Ojcze, jak bardzo bym chciał, żeby Twoje imię by się święciło na całej ziemi, by było znane na całej ziemi. Jak bardzo chcę, żeby Ty byś poznany był przez każdego człowieka. Modlitwa, która zapala w Tobie pragnienie, głoszenie o tym Bogu, mówienie o tym Bogu. Przyjdź królestwo Twoje.
Każda modlitwa jest dobrą modlitwą, jeżeli prowadzi ciebie do tego, by tworzyć to królestwo już tu na ziemi, by tworzyć jedność, przebaczenie, by dążyć do jedności, do braterstwa, do posługi, do dzielenia się, do walki o pokój, o jedność, o sprawiedliwość taką Bożą. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. To jedyne słowo, które ciężko jest przetłumaczyć powszednie z greckiego. Na pewno nie chodzi tutaj o chleb, który my jemy na co dzień. Jak dobrze ktoś z teologów powiedział, to nie jest zadanie Boga, by dawać nam chleb taki fizyczny, bo to człowiek jest powołany, by się dzielić. A widzimy, że tego chleba jest bardzo dużo, bardzo dużo. Tylko że my się nim nie dzielimy, dlatego są bieda, dlatego jest bieda w świecie. Więc czy moja modlitwa mnie prowadzi do tego, że mam głębsze pragnienie Boga, poznawanie Jego? Czy naprawdę chcę się karmić czym głębszym? Czy moja modlitwa skłania mnie do tego, że chcę coraz bardziej pokarmu duchowego, a może nawet dla bardziej ludzi, którzy już żyją wiarą chrześcijańską, katolicką? Czy pragnę bardziej Eucharystii? Przebacz nam nasze grzechy. Człowiek, który staje, wie, że jest słaby, nie szczyci się przed Bogiem, nie udowadnia mu, że coś dobrego zrobi. Właśnie jaka jest twoja modlitwa? Czy udowadniasz mu cały czas, że byłem tam dobry i tam? Odpuść mi moje grzechy, jestem słaby, wiem, że staję przed Tobą, który jesteś miłością. I dlatego przychodzę, bo jestem słaby. A skoro jestem słaby i ta modlitwa, każda modlitwa właśnie daj mi też to zrozumieć, nie dlatego, żeby siebie poniżać, ale to chyba jest jasne dla wszystkich, kto chce stanąć w prawdzie. Jesteśmy słabi, nie potrafimy kochać, żyć mądrze, ciągle jakoś to jest moje ja wyłazi. I stąd czy mnie modlitwa też prowadzi do tego, że przebaczam innym i my, tak jak i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini. Bo tak jak i ja, Panie, jestem słaby, taki inny człowiek też jest słaby, potrzebuje miłosierdzia. Modlitwa, która to jest bardzo ważny dla mnie punkt. Jeśli twoja modlitwa nie robi z twojego serca, że jest bardziej miłosierne, bardziej przebaczające, to chyba nie wiem, czy ta modlitwa jest w dobrym kierunku. Czy trzeba się zastanowić, czy może nie temu Bogu się modlę. Ale moje życie duchowe, moja modlitwa, nie wiem, na przykład kiedy się pokłóciłem z kimś, kiedy ktoś mi zrobi jakieś świństwo i modlę się, i za tego brata się modlę i wtedy mam takie uczucie, Boże, tak mi jest ciężko, ale pobłogosław mu, daj, by się przemienił. Masz takie coś.
I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Pokusa chyba w Nowym Testamencie jest ta największa, by wziąć logikę tego świata, by myśleć logiką tego świata, walczyć, stawiać na swoim, dojść do własnej sławy, do własnego ja, siłą, mocą na koszt drugiego człowieka, kosztem drugiego człowieka. Właśnie każda modlitwa skłania do tego, by Boże, daj mi myśleć logiką miłości, logiką Królestwa Bożego, logiką przebaczenia, by nie byłoby we mnie właśnie takiej wewnętrznej chęci, by nad innymi panować, by pokazać siłę, by nie wejść w tą logikę, że kto jest silniejszy, kto lepszy, o kim się dużo mówi, ten jest szczęśliwszy. Spraw, bym nie uległ pokusie, byśmy nie ulegli pokusie. I to wszystko zobaczcie, że jest na my, nie ja, ale my, Ojcze nasz, byśmy nie ulegli pokusie. Czy moja modlitwa otwiera mnie na innych, na wspólnotę? Czy mam wspólnotę? Czy wciąż jestem chrześcijaninem, który jest takim, powiedzmy, wierzącym, ale prywatnie? Czy jestem we wspólnocie? Niech wszystkim Wam Pan Bóg błogosławi, kochani, dobrego i miłego dnia z Panem Bogiem.